Lukas Nakayo rządzi żelazną ręką, lecz serce jego nosi blizny, co nie miękną. Oshea, brat, który zdradził i odszedł, wspomnienie bólu wciąż w nim żyje, nie odeśpi. Phil, geniusz neuroinżynierii, przez zdradę Oshea gasną mu nadziei iskry, upada na kolana, życie z niego uchodzi. Rakson walczy, lecz śmierć nie odchodzi. Cień przeszłości nie daje zapomnieć, bracia przeciwko sobie, los nieugięty, technologia ratuje i niszczy jednocześnie. Lukas walczy, choć serce ma pęknięte. Rakson w laboratorium światło rozjaśnia, by uzdrowić Josha z szaleństwa, co go wykańcza. Stworzył cuda, lecz płaci cenę. Brat na granicy, umysł wciąż w cieniu cienia. Lukas w I B toczy walki nieustannie. Stworzył S B C, by chronić swoje plany. Kajo jego królestwem, tronem z kamienia, lecz przeszłość wciąż w sercu małego chłopca brzmienia. Cień przeszłości nie daje zapomnieć, bracia przeciwko sobie, los nieugięty, technologia ratuje i niszczy jednocześnie. Lukas walczy, choć serce ma pęknięte. Oshea upadł, zdrada w jego duszy. Phil umiera, choć ratunek wciąż kusi. Rakson walczy z czasem i technologią, by uratować brata, choć los jest ironią. Oshea upadł, zdrada w jego duszy. Phil umiera, choć ratunek wciąż kusi. Rakson walczy z czasem i technologią, by uratować brata, choć los jest ironią. Lukas na Kajo patrzy w dal, choć rządzi wyspą, serce mu gra żal. S B C tarcza przeciw F I B mocy, lecz bratnia krew nie daje mu spokoju w nocy. Phil odchodzi, Rakson walczy łzami, wciąż w szaleństwie, świat podzielony snami. Lukas liderem, lecz samotnym wśród tłumu. Czy znajdzie spokój, czy utonie w dymie sumu? Cień przeszłości nie daje zapomnieć, bracia przeciwko sobie, los nieugięty, technologia ratuje i niszczy jednocześnie. Lukas walczy, choć serce ma pęknięte. Oshea w cieniu, Phil w wiecznym śnie. Rakson nie przestaje wierzyć w cudów tchnienie. Lukas na Kajo rządzi bez wytchnienia, lecz czy znajdzie spokój, gdy przeszłość wciąż się zmienia? Oshea upadł, zdrada w jego duszy. Phil umiera, choć ratunek wciąż kusi. Rakson walczy z czasem i technologią, by uratować brata, choć los jest ironią. Oshea upadł, zdrada w jego duszy. Phil umiera, choć ratunek wciąż kusi. Rakson walczy z czasem i technologią, by uratować brata, choć los jest ironią. Oshea upadł, zdrada w jego duszy. Phil umiera, choć ratunek wciąż kusi. Rakson walczy z czasem i technologią, by uratować brata, choć los jest ironią.